Pa, furę odpalił muza. Podbiega ktoś.
Widzę kogoś.
Wojwod, strzelaj, chodź, ty masz tą lunetę dużą.
Tutaj, ty! Trójka jest na niebieskim.
Kurwa, z czterech wyskoczyło. F C S mam dwadzieścia pięć lat.
Ja pierdzielę. Weteran. Dobra. Jakieś łachmyty tutaj lecą.
Ja chyba, chyba czysto było.
Ja zwykle gram T P P, ale... Bo mnie wkurza, jak jadę autem i to nic nie widzę, nie? Kabina mi zasłania.
No, to kwestia przyzwyczajenia.
Fajnie jakby zrobili jak w Warzone jest, nie? Że tam masz first person, ale jak jedziesz, to masz, wiesz, całe auto widać. Mi się podoba. Może kiedyś zrobią tak.
Ja wiem, czy to dobre.
Mnie to łapie choroba lokomocyjna, jak ja jadę. <laughs> Furą na F P P. Dobra, lutowanko. Berylek?
To jest S K S, jakbyś chciał.
No, chciałbym coś takiego na długo.
Wojwo, gdzie żeś tam poleciał?
Gdzie to jest? A ja mam tutaj coś.
Ktoś chce? Kompensator?
Czemu nie poleciałeś z nami? Weź kompensator.
A gdzie, gdzie wy jesteście?
A faktycznie. <laughs> No ale jak kolega świeży, no to tak jest. To nic z tym nie zrobisz. To jest za dużo mechanik względem C S A, nie?
No.
Dobra, lecę do was gdzieś.
Nie, my zaraz będziemy do ciebie szli, bo strefa w twoją stronę jest.
No,
No, się podjedzie zero.
Prze-, przetrwaj, tylko nie zgin tam.
Dobra, czy ja mam, nie mam plecaka jeszcze, fuck.
no szukam broni, kurwa, jeszcze.
Dobra. Pan Radek druga godzina w nocy i streamuje? To tak, tak zawsze, czy tak e, czasami?
Czemu nie? Ej, wiesz co, ja najczęściej gram jak żona idzie spać, to wiesz.
Tylko. Czaję. I co na kanale, znaczy na Twitchu głównie P U B G czy C S? Taka mieszanka.
Mieszanka to, to i czasem jeszcze Rocket League albo jakieś inne gierki. Ostatnio Team Fortressa nawet odpaliliśmy z chłopakami. Ogólnie to tak.
Dziwne, że ta gra jeszcze żyje, nie? Ten Team Fortress.
No.
To jest dla mnie zdumiewa- zdumiewające. Tyle lat ta gra ma.
Ten, co miałem powiedzieć? Yy...
No.
Kurwa, zapomniałem.
To nic.
Trudno przypomnieć.
No, snajperka, ja pierdolę, ty. Bo widzę z pół kilometra.
Ósemkę masz, tak? Pewnie? Razy osiem.
Taka kurwa cieniutka jebana.
A jak tam niebiescy player masz już tam? Lód?
No ja mam fulla. Gotowy.
No to dawaj. Czekaj, podjadę po motor. Lepiej motora będzie jechać.
Ja mam złą broń. Chyba ten karabin sobie zmienię. Kałacha.
Chyba że chcesz samochód.
Znaczy, pytasz się mnie?
No.
Mi to obojętne. Aby żeby nie zginąć, nie? O, widzę skin elegancki, piękny.
To weź sobie samochód i weź... Jedź do strefy, ja wezmę wojewoda.
Spoko. Kurde, tu skin, tu skin, what the fuck? <laughs>
A ty też na, nagrywasz teraz?
Yy, no właśnie jakby był win, to się chciałem zapytać, czy mogę wrzucić, o.
Wrzucaj pewnie.
Tak?
Siema Kiniura, siemanko.
Idzie motor do mnie, to wy?
No to ja, to ja.
Albo ci nie, podeślę kanał, jak skończymy i stwierdzisz, czy spoko, czy nie.
Spoko. Cześć Kiniura, cześć.
Dobra, jadę. Jadę za wami.
Ale ty masz mordę brzydką, wojwod tutaj. I widzisz, jak się obracam? Nie widzisz, nie?
Nie.
Się nie wywalcie na motorku, nie? Bo to nie jest problem. Ale zawsze was zgarnę. Pododawali te tornada, nie? Kurde.
Co jest, kurwa, ja nic nie widzę. Pierdolę, twój plecak tylko. Ja pierdolę, backflipy, kurwa.
Auto zajebałem.
No chyba właśnie wydaje mi się, że dla świeżaka lepiej, lepszy jest T P P, nie? Stawiam. Ale mogę się mylić.
Dobra. Weź tu mnie zostaw, kurwa.
Co, chorobę masz lokomocyjną?
<laughs>
<laughs> Bez kitu. Ja chcę zobaczyć tą lunetę moją.
Jezu, jakie to są góry, nie?
Tylko wojwod, ruszaj się cały czas, ruszaj się, nie stój w miejscu. Pa, furę odpalił muza.
<laughs> Dodali te muzyki, nie?
Ta.
Bekowe. Ale one mają copyrighty, nie? Niestety.
O!
Kurde.
O kurwa, dostałem.
Pleców, pleców.
dwieście, dwieście piętnaście.
Dostał trochę.
O. Ktoś chce takie coś?
Albo i nie.
Widzisz go, Wojwod?
Nie?
Kurde, w tym, w tym magazynie, w tym drzwiczki.
Ej, uciekamy, co?
O, dostał raz.
Jest.
Dwóch jest, dobra, podnieś mnie ktoś.
Oh, shit.
Oj kurwa, mnie
Niedobrze.
Jak mają furę, to mogą podjechać, także podnieś szybko Wojwoda, ja się szybko wyleczę. Będę pilnował. Powinniśmy stąd spadać od razu, nie?
No.
Tak, nie mam kasku w ogóle. Wojwod, bandaże masz?
coś tam mam chyba. Dzięki.
To wsiadę do auta, wsiadę do auta, do kolegi i się w samochodzie wyleczysz bandażami.
Let's go.
Mam zestaw nawet.
Zestaw nie odpalisz w samochodzie.
No.
Chyba że samochód stoi. Kurwa. Myślałem, że typ.
I co, gdzie parkuję? Kurkę?
Tutaj, na tej górce.
Walą do mnie.
Dobra, jedź dalej.
Głębiej. Jezu, jakie to są te wyboje, masakra.
Ja pierdolę, ty masz prawko?
<laughs>
<laughs> Tutaj.
<laughs>
No właśnie zdaję.
Tu stajemy.
<laughs> Oho. A, uderzyłeś, dobra. Co, safe? Nie wiadomo.
Safe, lata trzy. Safe będzie. Dobra, kask potrzebuję.
O. Kogoś przywołują do życia. Kolejny. Ja bym, przydałyby mi się granaty, smoki jakieś. W razie, żeby podnieść kogoś.
Eee, ja mam tylko jeden smok.
Co się kurwa dzieje?
Boże, nic nie widzę. To jest. Ale wieje.
Kurwa. Wziąłeś smoka. A ja mi broń podniosłem.
Ukradłem smoka.
Jeszcze jeden. Powiększony w ogóle, nie mam i lunetę mam.
Kurde, kolega to chyba wszystko... Wszędzie ma skiny, nie? I do tego, i do tego. Proszę, proszę.
No wiesz, trochę, gra się trochę w to już, nie?
Się gra, się ma, nie? Jak to mówią.
No, dokładnie.
Dobra, co robimy?
A kolega czym gra?
To jest te...
Panie Wood, proszę stać.
Wojwod.
Berylek, o kurde, no nie wiem. Ja bym zamienił. On tak kopie, że...
Co to znaczy kopie?
<laughs> Kopie.
Za... Wojwod, załóż sobie pionowy do tego beryla.
I celownik musisz sobie znaleźć.
Tu masz, masz pionowy, widzisz, leży.
Tu masz ten, holo, podnieś sobie.
No, celownik sobie załóż. Będzie ci łatwiej.
Celownika ciężko.
O, ty bez kitu celownik mi się pokazał, kurwa.
No bo to trzeba podnosić takie rzeczy.
No, trzeba wiedzieć, co podnosić, kurwa, jeszcze.
Ja pamiętam, raz grałem z kolegą, też go zaprosiłem, nie? To był zdziwiony, że trzeba amunicję zbierać, nie? Bo to był gracz C S A.
Tak. Pobiega ktoś.
Widzę kogoś. Kradłem.
Dwóch było?
Ja widziałem jednego na razie.
No to tego mojego dobiłeś?
Tak, tak, tak.
A no to mamy go na razie.
Ja jestem ogólnie fanem podnoszenia monet jeszcze, nie? Wiesz, teraz są monety.
Aha. Jadą tutaj.
Nie mogę przez to okno wyleźć.
Jadą go pomścić.
Nie wiadomo. Kolejny coś jedzie. Dobra, wziąłem monetę jego. Nie ma odradzania.
Mamy strefę. Znaczy musimy do strefy jechać. E, jedziemy, czy idziemy na, z buta na Pikado?
Nie no, jedziemy, panie. Nie ma co.
Ale gdzie ja się rozjebałem tym motorem?
A to jest dwójka czy czwórka? To nasze.
Strefa?
Nie, to moje auto. Ono jest dwójka? Czy to jest cztery?
Kurka.
Ty, wiszę.
Wsiadaj, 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 wsiadaj.
Kurwa, poczekaj.
No. Fuck. Ej, popchniesz mnie? Bo zawisłem.
Mhm.
<laughs> Nie. Ale odwoliłem, ty. O, dzięki.
Wsiadaj, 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 wsiadaj.
Kurwa. Gdzie ty, kurwa, jesteś?
Jedziemy. Dzięki. I co, jaka miejscowa kolejna? Spingujesz coś?
Jeszcze nie. Mi ciężko jest pingować, jak prowadzę motor.
No, to prawda.
Kurwa, ale szarpie.
No. No. To nie wiem, gdzieś tutaj, na przykład na niebieski. Widzę furę, furę przede mną jest.
High rip, high rip.
Jedzie.
Nie strzelaj.
O fuck, walą do mnie.
A są tutaj, no?
Jest z prawej. Tam. Na, na niebieskim są.
Ja przeskoczyłem przez samochód jeden.
<laughs> Ładnie.
Jadę dalej.
Może gdzieś tu stań, wykończymy ich tak tą moją lunetą.
To nie jest tak łatwe.
Gramy na składy, nie? Na czterech.
Dobra. U nas jest czysto.
Jadę.
Jedzie fura. Żółty znacznik. Na żółtym są. Wojwod, strzelaj, chodź, ty masz tą lunetę dużą.
Gdzie wy jesteście?
Walą się. I tu mamy dropa ej z tyłu. Na niebieskim.
Tam wyżej są typy, typy są wyżej.
Nic nie widzę. Przydałoby się tam wjechać, ale... Tam jest ostra wymiana. Tutaj są, ej, dwali na niebieskim. Kurde, ile tam ich jest?
Kurwa, jak podania jak na tacy wszyscy.
A, ten trup. Co tam się odwala, ty? <laughs> Ceki latają, ej. Same trupy.
Ty, ja nie wiem, mogę, kurwa, człowieku.
Na żółtym, ta?
A, tam za drzewem są.
Tak, jeden jest, kurwa.
Ja mam tego S L R-a, nie lubię tej broni.
Kurwa.
Tu jest na szczycie, na niebieskim. Ja pierdzielę. Ale wymiana.
Padł w końcu?
Nie ma takiej snajpy?
Spadochrony lecą.
Walą.
No i fura. O Jezu, sorry, bro.
O kurwa.
Schowaj się do domku. Schowaj się do domku.
<laughs> Ja przejechał mnie.
<laughs> Nie! Furę do góry.
<laughs>
Widziałeś, dachowałem. Nie.
Dzięki.
Trzymaj, trzymaj tabletki. Ogólnie se...
Ja mam coś, kurwa, chyba.
Już jestem bez auta, nie?
Zostaw.
Kurde. Potrzebuję broni inną.
A jaką chcesz broń? Może ja mam. Tą snajperkę chcesz?
Yy, no, chcę snajperkę, bo mam S L R, ale bym chciał coś innego, takiego bardziej...
To chodź tutaj, masz. Masz tutaj. Kurwa, napierdalają chyba do mnie.
Co masz? A, Wina, to nie, to nie. Trzymaj. Dam radę.
Gdzie oni są?
Kurwa, teraz to wszędzie.
Jeśli widzi.
Wszędzie są już, nie?
Ale tam blisko czy nie?
Nie.
Ciężko określić. No daleko. Następna stacja, co to będzie? To? Żółt. Skąd?
Co jest?
Eee, takie drzewko jest, na E. Tak średni dystans.
Dobra.
Kurwa, kask mi rozjebał.
Kurde, ile ich tam jest.
Kurwa, dostałem.
Nie, nie wychylam, szkoda mi ten zbroi.
Nie.
Ja wcelowany ma dwa okienka do celowania to. Tam są typy jeszcze, na żółtym.
Wyskakuję. Tutaj jeszcze jest coś. Pomożesz mi tego z niebieskiego? Leży, dobra.
Kładzik mieliśmy.
Tutaj, ty! Trójka jest na niebieskim. Jakieś bambole. Nic nie trafiam. Biegną.
Gdzie, po tym polu?
Na niebieskim, no.
A, są.
Tutaj są za tym. Będą...
Kurwa, jest, jestem safe.
Mój, sorry. Mamy minutę.
Daleko nie mamy do strefy.
Dlaczego?
Do kolejnej strefy. Musimy rozwalić coś z tych z, z dziewięćdziesiątki.
Pleców musimy robić, no.
No.
Gdzie on jest, ty? Ja go nie...
Nie wiem, właśnie tego nie widziałem.
On jest chyba poza strefą jeszcze. Co jest grane? Skąd on? No chyba tutaj jest. To niemożliwe.
Kto wsiada?
Poczekaj, idę.
Dobra, ja muszę biec.
Ziomek, ziomek se da radę. <laughs>
<laughs> Tak, muszę.
No tak. Kurwa, nie ja. Zostawicie, kurwa, prawiczka?
Kurwa.
O kurwa, ty.
Nie.
Ale wybrałem miejsce.
O kurde. A, już na blisko. Z krowy mi porobił.
Ale miejsce wybrałem, co wojwod?
Ja pierdolę, sam młyn, kurwa.
Kurwa, z czterech wyskoczyło.